Grand PiK dwa tysiące dwadzieścia jeden. Konkurs artystycznych form radiowych od dwudziestego drugiego do dwudziestego piątego czerwca. Ogólnopolskie święto twórców radiowych.
To jest, to jest reportaż, który jest historią o strachu. O strachu ludzi, którzy wiedzieli od pierwszego dnia pandemii, że będą obcować z wirusem bardzo blisko, no bliżej niż w szpitalu to już, już się nie da. I, i to jest opowieść o ludziach, którzy jakby wiedzą, że ich praca jest ich pasją i pomimo tego, że oni się no strasznie bali, boją. No teraz ten wirus może jest trochę oswojony, ale, ale bali się, nie wiedzieli, z czym się im przyjdzie zmierzyć. No przecież nowa choroba, zupełnie nieznana. Ludzie, którzy opowiadają o tym, jak szpital, dosyć duży szpital w mieście powiatowym został z dnia na dzień przekształcony, całkowicie zamknięty, przekształcony na, na szpital covidowy i jak to wyglądało z ich perspektywy. I, i to nie chodzi o to, że to była perspektywa medyków, bo oczywiście z nimi też rozmawialiśmy, ale szpital, który może przyjąć sześćset pacjentów, to jest wielki organizm, system naczyń połączonych. To nie są tylko medycy, lekarze, pielęgniarki, ale też cała obsługa, wszyscy pracujący na to, żeby ci medycy mogli walczyć o ten oddech tego pacjenta, więc mm, rozmawiałam z pracownikami od pana Staszka, który rozwozi kartony po oddziałach i dostarcza tam rękawiczki, przez lekarzy, pielęgniarki, salowe, przez obsługę techniczną, przez administrację, dyrekcję, bo u nich wszystkich przecież z dnia na dzień życie stanęło, stanęło na głowie. Trochę inaczej niż dla nas, którzy, no, ja mam szansę złapać wirusa, nie wiem, w sklepie, na ulicy, a, a oni z tym wirusem są, są codziennie i opowiadali o strachu, ale też o nadziei. To, to są w ogóle niesamowici ludzie, robiący niesamowite rzeczy, ale czasami tak bardzo, bardzo cicho, bo jeżeli pani, która zajmuje się sprzątaniem w salach z pacjentami, myciem podłóg, wymianą śmieci, ta pani się musi ubrać tak samo jak lekarz. Lekarz musi operować, mając na sobie kombinezon, wygląda, wygląda jak kosmita, dwie pary czy trzy pary rękawiczek, gogle, przyłbice. Jemu jest trudno, ale pani, która, która zmieni worek na śmieci, dokładnie tak samo ubrana, też jest trudno. Niesamowite jest to, jak ci ludzie mnie przyjęli, jak chcieli o tym wszystkim opowiedzieć. Razem ze mną był fotograf Adam Liszka, który jakby uwieczniał też tych ludzi na, na zdjęciach, tak bardzo takiej prostej formie, dlatego że W swoich środkach wyrazu mój reportaż też jest bardzo prosty, jest oszczędny, bo stwierdziliśmy, że radio to jest teatr wyobraźni i można zrobić odgłosy otwieranych drzwi, pikającego sprzętu, aparatury, ale wyobraźnią też karmią nas ci ludzie opowiadający o tym, co tam się działo. I oni opowiadają o tak wstrząsających rzeczach, że tam nie trzeba było niczego więcej. Dlatego ten reportaż jest, jest tak prosty i ten nasz projekt, ten fotograficzno-dźwiękowy, właśnie jest bardzo prosty, że ta forma nie ma przyćmić tego, co oni opowiadają, bo ich historie są najważniejsze. My tylko jesteśmy takimi małymi pośrednikami, którzy przekazują tę historię i przekazują ją, ją dalej. I w ogóle jesteście, są strasznie fajni ludzie, którzy chcieli nam opowiedzieć tę historię.
Polskie Radio P I K.